Patrząc na ulicę Jarocina, trudno się zorientować, że dzisiaj jest Światowy Dzień Bez Samochodu. Choć sporo pojazdów to ruch tranzytowy, jarociniacy przyznają, że trudno byłoby im poradzić sobie bez samochodu.
<laughs> Nie. Nie, ale z rowera korzystam bardzo często.
Na pewno nie. Na pewno nie.
Zdarzają się jednak wyjątki.
Samochodem jak ja mam jechać i stać w korku, to rowerem jestem prędzej.
Dla mnie tak, bo ja używam w większości rower, no ale wie pani co, w przypadku gdy jest brzydka pogoda, to jednak ten samochód się przydaje.
No właśnie ostatnio dużo jeżdżę autobusami. A jeździłam kiedyś samochodem, ale myślałam, że się nie przestawię, ale rzeczywiście da się.
Bardzo często korzystamy z komunikacji miejskiej, bo z, ponieważ z córką dojeżdżamy do przedszkola, no i nie tylko, na różne imprezy towarzyszące.
Dobrze, tak.
Często jeździsz?
Tak.
Autobusem?
Mhm.
Lubisz?
Mhm, lubię.
Część osób, nie zważając na daty, przesiadła się już dawno na rowery. Pomocna w zmniejszeniu zatłoczonego miasta mogłaby być też darmowa komunikacja miejska. Czy jest w ogóle możliwe, że autobusy woziłyby pasażerów za darmo?
Pojawiła się taka propozycja w Jarocinie, że komunikacja miejska mogła być zupełnie darmowa dla mieszkańców.
Mhm.
Pytanie takie, czy spółkę na to stać dzisiaj?
Proces wprowadzania darmowego transportu to jest proces wieloetapowy, czyli nie można zrobić takiej terapii szokowej, że dzisiaj jeździmy w ten sposób, a jutro wszyscy mają gratis. Jest to możliwe, jak najbardziej jest to możliwe. Wymaga to pewnych przemyśleń, przeliczeń i działania etapowego tak naprawdę. W tym roku po raz pierwszy zrobiliśmy darmowe przejazdy dla dzieci. Czyli doszliśmy do wniosku, że po co autobusy mają jeździć puste tak naprawdę i wozić powietrze, skoro dzieci mogą z tego skorzystać, dojeżdżając sobie na basen. Cieszyło się to ogromnym tak naprawdę zainteresowaniem, ogromnym powodzeniem.
Słyszałem w innych miejscowościach, no między innymi chyba Żary mają coś takiego wprowadzone. No przede wszystkim dzieci do, do szkół, no to myślę bardzo dobry pomysł.
No byłoby super, jeśli chodzi o dzieci. No i tu akurat na terenie Jarocina gorzej już jak do zakładów pracy, to raczej to już nie wchodzi w grę, ale natomiast tu uważam dzieci jak najbardziej.